Cześć, witam Was wszystkich. Jadę właśnie na siłownię. Jest godzina 6 rano. Dzisiaj to, co nagrywam, to taka bardziej moja refleksja niż jakiś chyba odcinek instruktażowy. Nie wiem, jak to zostanie odebrane. To wynika jakby ze zdarzeń, które jakiś czas temu miały miejsce. No i tak, no i ludzie często się pytają, czy paralotniarstwo jest bezpiecznym sportem i czy każdy może uprawiać paralotniarstwo. W mojej ocenie mogę Wam powiedzieć, że ja uważam, że paralotniarstwo jest bardzo niebezpiecznym sportem. I mimo że jest reklamowane jako super bezpieczny sport przez wielu instruktorów, przez wiele szkół paralotniowych, to ja Wam otwarcie mogę powiedzieć, że uważam, że jest bardzo niebezpiecznym sportem. Wynika to... <clears throat> Z czego to wynika, tak? No, ja mam jakąś taką swoją statystykę, którą sobie gdzieś tam prowadzę niestety. Myślę, że każdy z nas sobie prowadzi jakąś statystykę. No ja mogę Wam powiedzieć, że na przestrzeni 20 lat, kiedy zajmuję się lataniem, 30 osób nie chodzi już po tej ziemi z powodu latania. Także jest to bardzo smutna statystyka, tak? Bo jest to ponad jedna osoba rocznie, którą jakby znałem z grona moich znajomych, którzy czynnie uprawiali paralotniarstwo. <clears throat> No i na tej liście są osoby, które mało doświadczone, średnio doświadczone, bardzo doświadczone, ale i również na tej liście są pionierzy, tak? Eksperci akrobacyjni. I to jest, kurczę, strasznie, strasznie smutne. Uważam, że paralotniarstwo jest bardzo niebezpiecznym sportem, ponieważ jest tam tyle składowych, które wpływają na nasze bezpieczeństwo, że no jest ich po prostu aż za dużo, tak? Możemy być świetnie wyszkoleni, możemy być ekspertami akrobacyjnymi, możemy mieć super bezpieczny sprzęt, skrzydło nawet szkolne, ale czasami dojdzie po prostu w powietrzu do jakichś zdarzeń losowych, których ja też osobiście miałem bardzo wiele na przestrzeni wielu lat latania, z którymi ciężko jest sobie poradzić, tak? I trzeba mieć dużo szczęścia czasami w danych sytuacjach, żeby nie doszło do wypadku. I ja to tak po prostu teraz widzę po iluś tam latach latania, że to nie jest tak, że jak będę super wyszkolonym pilotem, że mój poziom bezpieczeństwa będzie stuprocentowy. To tak nie jest, tak? On oczywiście wzrośnie, ale zawsze może dojść do jakichś zdarzeń losowych w termice i tak dalej. Nie wiem, przyjdzie nagle jakiś poryw wiatru, coś tam się stanie i sobie z tym po prostu nie będziemy w stanie poradzić. Czasami to są ułamki sekund, tak? Szczególnie kiedy latamy w górach, blisko zbocza, blisko skał. Także jest to niebezpieczne. No i <clears throat> kolejna sprawa to dużo ludzi się pyta, czy każdy może uprawiać paralotniarstwo. No, ja uważam, że nie każdy, tak? Że paralotniarstwo nie jest dla wszystkich osób. No i teraz ktoś może powiedzieć, kurde, co za arogant, tak? <laughs> No i macie zupełne prawo do tego, możecie mnie w ten sposób skrytykować, oczywiście. Natomiast ja tak uważam, ponieważ zajmowałem się wcześniej szkoleniami paralotniowymi, prowadziłem jakieś tam treningi bezpieczeństwa, pracowałem z wieloma instruktorami, pracowałem z wieloma kursantami, później oni pracowali również z innymi instruktorami. No i zawsze w tej grupie ludzi znalazł się ktoś, kto przychodził na szkolenie, kto mimo uporu jakby maniaka w całym treningu i pracy nad samym sobą i samozaangażowania tego do ćwiczeń praktycznych, to te efekty końcowe podsumowujące były i tak mizerne, tak? No i wtedy trzeba się zastanowić nad tym wszystkim, czy ten sport tak naprawdę jest dla mnie, bo może warto zająć się na przykład, nie wiem, siatkówką plażową albo jazdą na rowerze, albo jakimś tam downhillem ekstremalnym, gdzie pójdzie nam to zdecydowanie lepiej, tak? Bo czasami na wypowiedzenie tego zdania, czy paralotniarstwo jest dla mnie, może być już po prostu za późno, tak? Ja tak uważam. I uważam, że instruktorzy tutaj powinni wkroczyć do gry, ponieważ paralotniarstwo jest w tej chwili bardzo komercyjnym sportem i doszło do tej komercjalizacji na przestrzeni ostatnich lat i klientela instruktorom się też wymieniła. Dzisiaj na szkolenia paralotniowe idą osoby, które w ogóle nie mają bladego pojęcia, co na tym szkoleniu paralotniowym będzie i traktują to szkolenie paralotniowe jak tak zwany urlop adrenalinowy, albo nawet to dostają jako prezent od kogoś, tak? <clears throat> Więc uważam, że dzisiaj instruktorzy powinni być bardziej krytyczni i powinni być bardziej decyzyjni, ale to ma rację bytu i ma prawo działać, jeżeli wszyscy instruktorzy będą do tego podchodzili w ten sposób, czyli w pewnym momencie wkroczą do akcji i powiedzą: słuchaj, ten sport nie jest dla ciebie, albo nie dostaniesz licencji, uważam, że nie powinieneś latać i tak dalej. Ja osobiście uważam, że tak powinno być. Wtedy będzie zdecydowanie bezpieczniej i dla wszystkich latających w powietrzu, bo czasami jest straszny tłok W powietrzu i osoby, które są bardzo, ale to bardzo mizerne, słabe, mimo ciągłej pracy nad samym sobą, zagrażają innym w powietrzu. I tak samo pewnie jest na drodze, tak? No ale to jest moja wizja, w jaki sposób ja to po prostu widzę. Także uważam, że paralotniarstwo po prostu nie jest dla wszystkich osób. No i w trakcie wybierania jakby szkoły paralotniowej, decyzji o pójściu na szkolenie paralotniowe, no to wydaje mi się, że na przestrzeni ostatnich lat, kurczę, też niewiele się zmieniło. Może to jest abstrakcja to, co mówię, ale ludzie nadal ciągle kierują się tymi samymi faktorami często, czyli odległość szkoły od mojego miejsca zamieszkania, cena szkolenia paralotniowego, długość szkolenia paralotniowego, czas trwania. A co to ma do rzeczy? Będziesz tam tak długo, będziesz się tak długo szkolił na tym szkoleniu, aż się wyszkolisz. Takie powinno być podejście, tak? Natomiast dzisiaj ludzie chcą jak najszybciej, jak najtaniej, jak najbliżej domu. Ale na skróty nie można chodzić, bo to jest, kurczę, ten sport jest naprawdę niebezpieczny. I w pewnym momencie to wyjdzie. Tak? Także uważam, że powinniście się kierować takimi faktorami jak czas zbadać tą szkołę paralotniową, sprawdzić, czy się cieszy dobrymi opiniami, czy instruktorzy, którzy pracują w tej szkole paralotniowej, to są osoby, które mogą się pochwalić jakimiś osiągnięciami sportowymi albo innymi pozytywnymi rzeczami, nie wiem, mogą się pochwalić sposobem latania, nie wiem, akrobacją, aktywnym pilotażem, ja nie wiem, lataniem super przelotowym, długimi przelotami. Trzeba po prostu tych ludzi zweryfikować i sprawdzić. A to, co jest jeszcze bardzo ważne <clears throat> i powinniście o tym wiedzieć, uważam, to jest program szkolenia paralotniowego. Zanim idziecie na szkolenie paralotniowe, to zadajecie pytania szkołom paralotniowym, instruktorom, czego konkretnie będziecie się tam uczyć i jaki jest zakres tego szkolenia paralotniowego. Pytacie się o figury, pytacie się po prostu o ćwiczenia, które tam będziecie wykonywać, pytacie się, co jest w teorii i tak dalej. To jest bardzo ważne, bo szkoła szkole paralotniowej nie jest równa. I z czego to wynika? Wynika to z tego, <clears throat> że obecnie w Polsce <clears throat> w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego jest zatwierdzony, no, mnie to zasmuca aż wręcz, bardzo mizerny program szkolenia, tak? W programie szkolenia powinno być zapisanych wiele ważnych rzeczy, w jaki sposób instruktor powinien prowadzić to szkolenie, w jaki sposób powinien się zwracać do kursantów, jakie rzeczy są wymagane, które musi tam spełnić. Natomiast to, co jest w tej chwili w ULC-u zatwierdzone, to jest takie minimum z minimum, ale minimum poniżej krytyki jakiejkolwiek. Uważam, że osoby, które to pisały, napisały to celowo.
Żeby to szkolenie jest przygotowane w taki sposób, ten program, aby było na korzyść szkoły paralotniowej. Natomiast brakuje tego wyważenia na korzyść jakby również kursanta idącego i udającego się na szkolenie. <clears throat> No i teraz jeżeli weźmiecie pod uwagę, że coś takiego prawnie jest zatwierdzone i nie ma żadnej motywacji do tego, żeby robić szkolenia na wysokim poziomie, no bo nie ma, tak, bo po co? To wiele instruktorów produkuje tak zwane mięso armatnie, czyli daje minimum z minimum i jest gówniana jakość tego szkolenia. Oczywiście muszę podkreślić to, że ja znam wielu jakby dobrych polskich instruktorów paralotniowych i wiele wyśmienitych polskich szkół paralotniowych, które dzięki Bogu nie trzymają się tego programu szkolenia, tak? Bo gdyby się tego trzymali, to to by było wręcz, ja uważam, po prostu niemoralne, tak? Wydaje mi się również, że te osoby, które przygotowały ten program szkolenia i przepchnęły to w ulcu, to one tak naprawdę nie zdają sobie z konsekwencji tego, co się później z tym wszystkim dzieje, bo nie są w stanie zapanować nad jakością jakby tych szkoleń. No i ja mogę akurat to powiedzieć, może to są bardzo mocne słowa, to co w tej chwili mówię i krytyczne wobec tego, co tam jest i wobec osób, które to tworzyły, ale ja akurat mogę to porównać, bo ja nie mieszkam w Polsce, mieszkam za granicą, znam inne obce programy szkolenia. Tak, znam bardzo dobrze czeski program szkolenia, który jest znacznie bogatszy od polskiego, znam słowacki, znam austriacki, znam jeszcze inne, bo współpracowałem z wieloma różnymi szkołami i musiałem się dowiedzieć, jakie są te programy szkolenia. Także ja mogę to po prostu porównać i musicie <clears throat> o tym wiedzieć, że są różnice i powinniście się pytać zawsze, co jest w programie po prostu szkolenia. Także jest to krytyczne, oczywiście możecie mnie za to skrytykować, ale wydaje mi się, że trzeba o tym mówić. I taka jest moja dzisiejsza refleksja, bo inaczej nigdy się nic nie zmieni. Jeżeli popełniamy błędy już na początku w trakcie tworzenia jakby prawa paralotniowego, no to nigdy nie będzie jakoś tam lepiej, a mogłoby być lepiej. Ale oczywiście lud musi chcieć zmian, tak? Bo jak lud nie chce zmian, to ja sobie mogę gadać, tak? I dzielić się jakby tym, w jaki sposób ja to widzę, a i tak się pewnie nic nie zmieni. Mam nadzieję, że tak nie będzie, tak? I że na przestrzeni, nie wiem, 20 lat <laughs> następnych jednak coś się pod tym kątem zmieni. Także to tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Może ktoś coś z tego znowu dla siebie wyniesie. Także pozdrawiam Was wszystkich.